Cześć, witajcie, z tej strony plokoon dwadzieścia trzy. Ja Wam dzisiaj pokażę, gdzie znajdują się ukryte miecze podniebnej tygodnia ósmego. Zapraszam do oglądania. Pamiętajcie o zostawieniu subskrypcji, łapki w górę na kanale, bo bardzo mi to pomaga w tworzeniu kanału. Więc tak, to jest mapa znajdujących się mieczy i pierwszy miecz znajduje się na południe od Szarka. Tutaj. Drugi miecz znajduje się nieco niżej, na zachód od Sweetie Sands. Kolejny znajduje się na południowy wschód od Holly Hedges. Kolejny znajduje się na zachód od Lazy Lake'a. Kolejny znajduje się na południe od Frenzy Farma. Y, od y, skalistych skarp na wschód również znajduje się jeden z mieczy. I na północ od Ritty Row, czyli sklepowej Sadyby, i y, na zachód od groty znajduje się bodajże ostatni z tych mieczy. Jeszcze mamy jeden na północny zachód przyjemnego parku. Ja Wam dziękuję za oglądanie. No i cześć.